Bohater nam się spodobał. Chociaż mało bohaterski, właściwie budzi nie wiadomo czy więcej irytacji, czy współczucia. Niezdecydowany, zmęczony i rozczarowany. Oczywiście te stany ducha jurorom są absolutnie obce, ale siła kreacji przekonująca. Jeszcze bardziej przekonujące opisy pogody, szczególnie zimnego wiatru i opadów. Wiało. Wiało nieustannie, to chyba jest kluczowy cytat. Stąd bohater zziębnięty preferuje te ciepłe i nakryte dachem przestrzenie. Nieustannie, co jest jakimś momentem empatii. Przekonuje też no, gorzkie przekon- prze, takie przeświadczenie, że kiedyś wiodło mu się lepiej, a najlepiej na zupełnie innym polu. Ale proszę nie sądzić, że nagrodziliśmy historię tego bohatera z litości, bo późno, bo późno, ale okazał się prawdziwym bohaterem. Ocknął się, zaczął myśleć, rozumieć, działać, a w końcu własnoręcznie wyrównał rachunki krzywd. Opowieść ze względnym happy endem okazała się opowieścią o współczesnej Polsce, w której drogi są złe, no pogoda wiadomo, ale podmiejskie busy kursują regularnie i niezawodnie.
<clears throat> Przy czym powieść tę można czytać w kilku rejestrach naraz. Jako arcyśmieszną satyrę na postaci artystycznego półświatka, które to wyłaniają się, to giną w trójkącie bermudzkim kilku kawiarni, ale także jako gnostycyzujący traktat, gdzie główny bohater, a wraz z nim także wszyscy inni, wydaje się pogrążony w wielkim śnie, zaś zmarły przyjaciel to on sam, jego niegdyś żywe, niegdyś uczestniczące w życiu alterego. W tym najwyższym rejestrze jest to więc kryminał metafizyczny, poszukujący sprawcy morderstwa dokonanego na samym narratorze, który, jak przyzna, przyznaje w ostatnim zdaniu powieści, od dawna podejrzewał, że już nie żyje. I to właśnie ten zmyślny zabieg nadaje tej z pozoru lekkiej powieści pewną niesamowitą aurę, tak jakby nie tylko piszący, ale i rzeczywistość opisywana zdradzały wyraźne oznaki martwoty, czegoś pozagrobowego i demonicznego. Zawieszony między życiem a śmiercią bohater-narrator stoi w ciemniejącym pejzażu i w wielkim wietrze przed restauracją Stylowa patrzy na Polskę.
A zatem laur dla Chandlera z Bronowic w kategorii prozy w, numerem jeden naszym jest jedenaście. Marcina Świetlickiego.
Bardzo proszę laureata o parę zdań, jeżeli uzna oczywiście, że chciałby.
No muszę powiedzieć, ja bym tak sobie pośpiesznie przygotowywałem, bo od, od razu po laudacji poznałem, że jakiś dziwną inteligencją się wykazałem. I chciałem zarówno podziękować, jak i pogratulować jurorom z kapituły, bo, bo po raz pierwszy, no nie, może nie są świadomi, ale po raz pierwszy ważną nagrodę literacką dostał tak pośredni gatunek jak kryminał. I to, to jest kompletny przewrót. Mam nadzieję, że za mną pójdą inni. I chciałbym jeszcze pogratulować wydawnictwu, że sobie takiego autora znalazło. I chciałbym pogratulować i podziękować wydawnictwu i redaktorowi, który tą książkę zrobił za mnie, i, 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 i pani korektor też bym chciał po-, podziękować. I chciałbym powiedzieć, że trochę martwi mnie ta nagroda, bo od tej pory będę miał trochę wie-, więcej fałszywych przyjaciół, a bardzo dużo prawdziwych wrogów i to będzie trochę kłopot, ale, ale cieszę się i dziękuję.